O, Łukasz, gdzie jedziemy?
Nie wiem jeszcze.
<laughs> Wywozimy Łukasza w las.
<laughs> Gdzieś mnie wywożą.
Ciemny las. Co powiesz?
Jest moc.
Batonika może być
Pierwsza pauza w kierunku na szczyt Wallberg. tysiąc siedemset ponad, tak?
siedemdziesiąt dwa.
tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Super pogoda, około dziesięć stopni jest już. Mówili, że dzisiaj do piętnastu stopni, a jest który dzisiaj? szóstego luty. szóstego luty, także wczoraj był tak samo wiosenny dzień, dzisiaj będzie drugi, jeszcze bardziej wiosenny z tego, co prognozy nadają.
A może ci taka butelka wejdzie też w bok?
Na szczyt według tabliczek mamy trzy i pół godziny.
Zajebiście.
Jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże. Także ruszamy, żeby nie tracić czasu.
Biesiadki plecaczek.
Dużo ludzi na szlaku.
Komu w drogę, temu młotkiem w nogę.
I podbijamy.
Jedziemy!
Mm, nie mogę się doczekać batonika na górze. Sylwusia jest dzisiaj youtuberem. Będzie zarąbisty film. E, przedstawiam osoby występujące w nim. Łukasz, ksywa, powiedz kilka słów o sobie.
Dzień dobry, dzień dobry. To ja. To ja, Łukasz z Berlina.
Chyba jest.
<laughs> Chciałaś zwierza, masz zwierza.
Ile mamy jeszcze, Łukasz, myślisz? Z półtorej godziny?
Nie wiem, droga do śmierci to jest.
Nie, nie jest tak źle.
Droga do piekła.
Ech, jedynie spocony tyłek i lo, lok, loczek mi się tu zawija, ale,
<laughs> Dobrze, że nie na tyłku.
ale jest całkiem przyjemnie, jak dla mnie. No chłopaki mają gorzej, bo no wy to macie z dziewięćdziesiąt kilo żywca do niesienia, co nie?
Więcej?
Uuu. Wiecie co? Jak ten film będzie miał świetną oglądalność, dużo komentarzy i dużo subskrypcji Mateusza kanału, to zrobię mu konkurencję i założę swój. <laughs>
Hej góry moje, hej góry moje góry. Hej góry moje góry, doliny, doliny. Poseł Józef wczoraj do mojej dziewczyny. Zrobili my bicior i dograli skrzypki. Wypili se ćwiartkę i zjedli łosypki. Hej góry, hej góry, doliny, doliny. Poseł Józef wczoraj wieczór do mojej dziewczyny. Kiedy wracał do chałupy, napadły mnie typki, napadły mnie zbóje, wybiłem im trytki. Sełzek od dziewczyny, co mieszko za borem, napadły mnie dwa jakieś skurwysyny chore.
Co to za małpa? Rzuca tymi kamieniami, śniegiem.
O!
<laughs> Ale co? Atak szczytowy.
Zasę mieć pokorę i miłować Pana. Mówię, nie mam dudków, mam ino sam Pana. Do stołek od teścia i nie se dla mamy. Nie mam te stalarów, dzizek jest spłukany. Wzięli mi sakiewkę, wyrwali napitek, caluśką nalewkę, caluśki dobytek. Co zek miał przy sobie.
Dużo miejsca też do posiedzenia jest.
Jak ktoś nie chce wchodzić, to gości tutaj na spokojnie sobie powoli wejść. Taka Ela by tu weszłam do góry latem.
No, opowiadać. Jak wam się podobało?
Cześć kochani, tutaj wasz ulubiony youtuber Mateusz. Jesteśmy właśnie na szczycie góry Wallberg.
Mateusz, przepraszam cię, od dzisiaj to ja jestem, to ja jestem ulubionym
Zwalniam cię już, teraz ja jestem youtuberem.
<laughs> Już zostałaś zwolniona.
<laughs> Zwalniam cię w trybie natychmiastowym.
<laughs>
Ja przyjmuję teraz kamerę.
bez okresu wypowiedzenia.
Teraz właśnie zdobyliśmy szczyt. Mały lunch, coś na ząb. No i schodzimy. Na dole czeka na nas zasłużone piwko.
Napój bogów, to będzie napój bogów. On będzie dzisiaj tak smakował, jak, jak miodzio będzie wchodził.
Gosia, co powiesz?
Robię sobie zdjęcie, oprawiam, żeby wstawić z koleżanką na fejsa.
Dla fanów.
Mhm.
No, także pamiętajcie, subskrypcje, lajki i te
Ludzie lubią takie rzeczy.
No, nie zapomnijcie łapkę w górę,
sprawy.
Na razie Mateusza, dopóki nie wypromuje się na nim.
subskrypcja i, i komentarz na dole, no. Także ciao, do potem.
Hej góry moje, hej góry moje góry. Hej góry moje góry, doliny, doliny. Poseł Józef wczoraj do mojej dziewczyny. Zrobili my picior i dograli skrzypki. Wypili se ćwiartkę i zjedli łosypki. Hej góry, hej góry, doliny, doliny. Poseł Józef wczoraj wieczór do mojej dziewczyny. Kiedy wracał do chałupy, napadły mnie typki, napadły mnie zbóje. Wybiłem im trypki.